Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a to Droga do Pretendenta, czyli seria, w której zaczynając od brązu piątego będę wspinał się po kolejnych szczeblach tabeli rankingowej, aż do samego Pretendenta. Ostatnio wygraliśmy mecz Evelynn, który dał nam dwadzieścia trzy punkty, więc teraz mamy sześćdziesiąt siedem punktów. Tak jak mówiłem, znaczy to tyle, że potrzebujemy jeszcze dwóch gier do serii i dwóch gier w serii, żeby przejść do brązu czwartego. Więc nie czekając, od razu wejdę w kolejkę. A ponownie za swoje role wybiorę mida i jungle. Dobra, jesteśmy już w Champion Seleccie i będę wybierał swoją postać jako ostatni. Myślę, że wezmę Katarinę. E, głównie z tego powodu, że jest ona aktualnie mocna.
Przemoc rozwiązuje wszystkie problemy.
Sprawuje się może troszeczkę gorzej niż... E, aktualnie meta jej nie pasuje, o tak opowiem. E, mimo wszystko jest bardzo dobrą postacią. Dobra, takie specjalizacje będą doskonałe. E, mogę mieć trochę ciężką linię na Zeda, ale podejrzewam, że będę w stanie wygrać ją dzięki e, swoim umiejętnościom. Ewentualnie, jeżeli to nie wyjdzie, to wtedy spróbuję zreamować. E, głównym, główną przeszkodą dla mnie w takim team compie jest Tahm Kench, który może powstrzymać mnie przed natychmiastowym zabiciem przeciwnika, ale zobaczymy już w grze, jak to będzie wychodziło. Dobra, jesteśmy w grze i jest kilka rzeczy, o których chciałem wam powiedzieć. E, głównie chodzi mi o to, jak wyglądają drużyny. E, czekajcie, tylko kupię przedmioty, więc to będzie tajemnicza pieczęć i trzy potki. E, Okej, przede wszystkim zastanawia mnie ten Nocturne. E, nie dziwi mnie to, że nie poszedł optymalną ścieżką. Tak na przyszłość lepszy, jeżeli będziecie chcieli grać... A, chcę się zmieniać. Dobra, pójdę mu na rękę. E, na przyszłość, jeżeli będziecie chcieli grać na Nocturnem, to bardziej polecam wam wzięcie Flasha i na specjalizację końcową. Lepszy będzie i Thunderlord, i, yy, i Thunderlord, i Fervor. Fervor walki, tak? Tak, e, będą oba lepsze z tego powodu, że Nocturne opiera się na szybkim zabiciu swojego przeciwnika, a ta osoba sobie sama to odebrała, biorąc na końcową specjalizację odwagę Kolosa. Jest to moim zdaniem, no, nie do końca robi sens. O, troszeczkę wcześniej się ujawnił Teemo. Dobra, pomogliśmy mu mocno. Mam nadzieję, że nie stracę za to żadnego last hita. Tutaj mógłby czekać na mnie Yasuo, ale go nie ma. Dobra, straciłem last hity, ale czy stracę też expa? Nie jestem pewien. Mogłem stracić z jednego expa. Dobra. No. Pierwsze levele mogą być troszeczkę ciężkie. Eee, mogę last hitować tylko z Q, nie ma co do niego podchodzić.
Okej. Czy on będzie skakał? Tak będzie i nie trafił mnie tutaj, więc możemy go dalej obijać. Wrzucę sobie sztylet koło niego. Hm. Okej. Jednak nie mogę tutaj liczyć na więcej. Znowu spróbujemy przede wszystkim nie zginąć. Zobaczymy, czy będzie robił jakieś triki. Mogę tak go obijać. Podchodzenie pod last hity jest dla mnie troszeczkę niebezpieczne. Z tego względu, że on może mnie teraz zabić stosunkowo łatwo. Dlatego na razie skupię się na farmieniu przy pomocy sztyletu. Nawet je-, jeżeli będę troszeczkę w plecy z tymi C S-ami, nie powinno mnie to jakoś bardzo boleć. O, to mogło mnie zaboleć. Yasuo mógłby skakać po minionach tutaj, ale się zawahał. O fuck. Dobra, to mnie zaskoczyło. <laughs> Byłem przygotowany na flash Q, ale nie flash attack. Wydawało mi się, że nie będzie w zasięgu. O, to było dziwne. Dobra, powinienem przeżyć. Tak. Tylko straciłem trochę zdrowia. Ale jeżeli uda nam się zgarnąć fraga... Nie, Teemo go nie zgarnie. Patrz, o tutaj, tutaj Teemo. O, jest nasz. Super. Dobra. Na razie odpuszczam tego topa. Muszę zgarnąć szósty level. Panikują mocno, nie wiem po co. Yasuo na razie i tak, jak widzicie, średnio idzie mu. Dobra, zatrzymał mi tu Recalla. Wiecie co, wydaje mi się, że on tu podejdzie i zginie. Coś mi tak mówiło, że tak będzie. Za piętnaście sekund mam ulta, a Master Yi zasygnalizował, że tu będzie szedł, ale on ma czwarty level. Dobra, na nim nie możemy za bardzo polegać. Okej. O, miał minionka tutaj. To nic. Nie wydaje mi się, żeby mógł mieć lepszego ulta i tak.
Okej. Dobra, udało się, super. Jak widzicie, już będę chyba zyskiwał przewagę nad naszym przeciwnikiem z linii. E, on ma teleporta. Kurczę, źle zrobiłem, że się poruszyłem teraz. Powinienem był się cofnąć. Nie zmienia to jakoś bardzo dużo, mimo wszystko. E, zastanawiałem się, czy on ma teleporta, ale prawdopodobnie go ma, więc puszowanie tej fali było bez sensu, bo musiałbym zmarnować dużo czasu i popatrzcie, że ona i tak następna się odbija od wieży, więc ta przyjdzie prawie nienaruszona. E, dobrą reakcją byłoby cofnięcie się wcześniej, bo już bym był pod swoją wieżą i w ogóle bym nie stracił żadnego miniona. Tak to stracę dwa. Coś koło tego. No, Yasuo nie ma. Już jest. Dobra, będę go powoli obijał. E, nasz przeciwnik idzie z jakiegoś powodu w Trinity Force. O, no ziomeczku. Gdzie on idzie? Te windwalle w ogóle mnie nie bolą. Takie pojedyncze sztylety, blokowanie pojedynczych sztyletu, sztyletów jest prawie bez znaczenia. Dobra. I dostał trochę tutaj obrażeń. Nie ma żadnego mechanizmu ucieczki, nie ma tutaj minionów po drodze, które mogłyby mu pomóc. O, niedobrze, niedobrze. O. Wow, dobra, okej. Nie spodziewałem się, że pode- da mi podejść tak blisko. Ja wiem, że ja nie jestem jakimś super graczem Katy, ale po prostu, no to nie powinno się zdarzyć. To nie jest, to nie jest, wiecie, moja dobra gra, tylko bardziej błąd przeciwnika, bo Katariną naprawdę nie grałem już. Och, sporo. Ale warto sobie czasem odświeżyć takie postacie. O, fuck.
Koniec serii.
Czy on... Czy on mnie dogoni? Dlaczego jeszcze tego nie zrobił?
Sojusznik pokonany.
Dobra, no... No, okej, okej. Czy on się wyminął z Timosem? Nie chcę tam wbijać. Ten Z może mieć ulti.
Jednak nie ma, okej. Łatwy frag. E, podejdę tutaj właśnie na ten wypadek, gdyby był Yasuo. Rzucę sobie tutaj sztylet, nie wiem, czy widzicie, co zrobiłem. Okej. To nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie. Trzy, dwa, jeden. Bezpieczeństwo. Super. E, niestety Yasuo udało się zjeść, e, znaczy jego Windwall zablokował mój sztylet. Dobra, on chce, żebym chyba zgarnął. Ale nie jestem pewien. E, Yasuo udało się zablokować mój sztylet. Gdyby nie to, e, gdyby nie to, tutaj, nie, tutaj, jak do niego doskakiwałem, zgarnąłbym ten sztylet i zadałbym mu dodatkowe obrażenia, które by go zabiły. A jako że wcześniej podrzuciłem tutaj sobie w górze sztylet e, z W i on, wiecie, upada wtedy w miejscu, mógłbym do niego się cofnąć, żeby nie walczyć z Nocturnem, miałbym łatwą ucieczkę. Yasuo ma teleporta, a ja nie mam. I w tej sytuacji moim obowiązkiem, znaczy nawet nie obowiązkiem, ale najlepszym posunięciem, jakie mogę zrobić, jest naciskanie na topa, żeby zmusić go do powrotu tutaj, zanim on zdecyduje się zejść na jakąś inną linię. I dokładnie to będę teraz robił. Nie widzę go na minimapie. Patrzcie, jak puszuję na przykład tutaj, cały czas obserwuję minimapę, ale nie ma go. Dobra, jest. No, dalej nie wbijam. Yasuo zbudował pierwsze Trinity. Jest to pewien boost do damage'a, ale wydaje mi się, że nie pomoże mu wystarczająco. Okej, chcesz się bawić w ten sposób? Czy ty chcesz się bawić w ten sposób? Czy to na mnie skacze Nocturne? Nie. O, fuck. Dobra, to jest pewien problem. Dobrze, że Yasuo nie ogarnął, w jakiej jest pozycji. A była to naprawdę wygrywająca pozycja. Teraz mam przewagę zaklęcia, bo ja na swój spell wziąłem Exhausta. Jest to spell, który może mi pomóc tutaj w walce. A Yasuo ma... Dobra. I udało się. A Yasuo ma teleporta. Jak widzicie, bardzo pomogło mi to, że ja mam spell użyteczny w walce. O, gdybym miał jakiegoś Exhausta też zatrzymywałby mi często ulty, więc lepszy spell wygrywa. Okej, Nocturne może mnie tu zajść, ale nie ma ulta, więc jest spora szansa, że i tak mu ucieknę.
O. Flash, dobra, W. Nie, dobiegnie do mnie. Dobiegnie. Nie. Nie. <laughs> O mój Boże, to ucieczka. Dobra. Jestem za wolny. Mam buty pierwsze dopiero, a on na swoim Q, który, zosta- który zostawia cień, biegnie bardzo szybko. Więc miałem małe szanse tutaj uciec. Co by tu zbudować? Zobaczmy na przeciwny team. Wszyscy mają A D, e, fizyczne obrażenia, więc zastanawiam się, czy nie lepsze od tradycyjnego obuwia maga, czy nie będzie lepsze Tabi Ninja. Wiecie co? Spróbuję zrobić tak. Udaję, że biegnę tędy, a tak naprawdę zachodzę Twitcha, który może się tu recallować. Jest tutaj i się nawet nie recalluje. Super. No, popełnił duży błąd, zostając za długo. Okej, a teraz bierzemy tą wieżę, jeżeli to jest możliwe. Na midzie jest Z i Yasuo nie ma co w tym momencie ze sobą zrobić. E, nie weźmiemy wieży? Vayne, obijaj go. Wieża, wieża. Okej, użyłem, użyłem Zoni, żeby uniknąć... E... Super. Użyłem Zoni, żeby uniknąć ulta Nocturna, które zadałoby mi jeszcze trochę dodatkowych obrażeń. E, udało nam się tutaj zgarnąć dwie osoby, więc teraz kupię miecz pistolet Hextech i od razu biegnę na topa, bo tam poszły Yasuo, a tego bardzo nie chcemy. Nie chcemy, żeby on zgarnął drugą wieżę. E, nasz botlane ma szansę zgarnąć drugą wieżę, chociaż nie, bo tutaj została sama Vayne. Zobaczmy, jak sobie poradzi ten Yasuo. Czy uda mu się zabić dwie osoby? W ogóle nasi zignorowali troszeczkę tą falę, ona by mogła sama wykończyć prawdopodobnie tą wieżę. No, może nie wykończyć, ale porządnie ją jeszcze zbić. Całe szczęście udało im się zabić tego Yasuo. Co on teraz będzie szedł? Ciężko mi wydedukować jego build. E, skoro poszedł pierwsze Trinity, no tak naprawdę jest kilka opcji, które może pójść. Może pójść i zbudować Phantom Dancera, czyli widmowe ostrze? Widmowy tancerz? O! Chyba jesteś, kolego, martwy.
Naprawdę mnie zjadł? <laughs> To nie był najlepszy pomysł. O, tutaj jest Twitch. Czy mają tutaj warda przeciwnicy? O. Okej, mamy Twitcha. Nasi poradzili sobie z Zedem, mimo że w sumie zabił jedną osobę. Dobrze, trzymaj go, Leona. Pięknie. I myślę, że w tym momencie przeciwnicy już powoli będą się poddawali. Ich morale, no właśnie, są niskie, jak widzicie. Już Nocturne pisze report Z.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
W sumie Z nie radzi sobie wcale gorzej od reszty teammateów swoich, więc nie wiem, dlaczego akurat go chcą reportować.
Twoja drużyna
Okej. O, wow. Dobra, to się nie powinno zdarzyć. A Vayne wypchnęła Kencha. Widzimy tutaj wszystkich. Ten Nocturne zaraz będzie szedł w stronę swojej dżungli. Tylko jak to na niego zagrać, wiecie? On tutaj będzie szedł na swoje blue chyba. Czy ja jestem w stanie go zabić? Fuck. To jest pewien problem. Dobra, jestem w stanie go zabić. I mam od razu blue. E, teraz pójdę na Yasuo. Szum pokaty teraz po zmianach dużo robi obrażeń. To jest fajne. Czy Yasuo biegnie razem z tymi minionami? Patrzcie, on biegnie z minionami. Nie zobaczył, co się tam stało w ogóle. O. Dobra. Trochę rzuciłem takie niekonwencjonalne combo. <laughs> Te miniony pusznęły. Jakoś nie widziałem, ile wieża ma zdrowia. Nie zwróciłem uwagi. Dobra, podrzucimy sztylet i recall. No niestety, morale przeciwników są w nie najlepszym stanie. Już się wszyscy chcą reportować. Podejrzewam, że niedługo będą poddawali grę. O, a tutaj nasi jeszcze zginęli. Dobra, o, jeszcze Nocturne tutaj kogo? Nie widzę żadnego śladu na kim. Na nikim. Ultnął na Teemo, dobra.
Pójdę midem. Albo nie, pójdę do Leony. Leona jest w stanie ustawić mi łatwe zabójstwa. Może ją poproszę o pomoc? Nie. Ach, ciężkie te decyzje. Dobra, skoczę do tego. Okej, i teraz muszę się dostać do Nocturna. Mam flesza, nie chcę go używać. No, ziomeczku. Chyba nie przeżyjesz. Czyżbym miał okazję jeszcze zabić Twitcha? Na górze Yasuo kontra Master, ale... No, nie oszukujmy się, Master jest bez szans. A może? Nie, jest bez szans. Być może Teemo uda mu się go się za... Być może Teemo uda się zabić Yasuo, o. Dobra. O, to ciekawe.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Zgarnijmy inhiba i możemy naciskać na inne wieże. Ani Zed, ani Nocturne nie powinni być w stanie łatwo sklirować tutaj fali. Mam Zonię, więc przeżyję. Dobra, łatwo tutaj czyścimy to. Te miniony spod ich inhiba. O fuck. O, do, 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 do. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze się dzieje. A może dobrze? O, lol, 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 nie, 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 niedobrze, jednak nie. Czy ja przeżyję tą trutkę? Tak, przeżyję trutkę. I Twitch będzie mnie później gonił, ale... Patrzcie, jeżeli schowam się... Dobra, wiedzą, że tu jestem. Samego Twitcha udałoby mi się zabić. Zostanę za masterem i spróbuję wykorzystać go troszeczkę jako tarczę. Czy tu jest Yasuo? Tak, tu jest Yasuo. Jest też Twitch. To ciekawe. Tu jest Twitch, widzi go. Nie. Postawił warda i się cofnął. Interesujące. Okej. Musimy wprowadzić jak największe zamieszanie. Zaczekać, aż przeciwnicy się z czegoś odpalą. To jest dobra okazja. Pięknie.
Legenda.
Twitch uciekł jakimś cudem. Nie wiem, gdzie on był nawet za bardzo. Znaczy wiem, gdzie on był wcześniej, ale jakim cudem uciekł? Dobra, Master go teraz zabił. I mamy sytuację pięć na jeden. Nocturne jest bez żadnych szans na obronę, na obronę tego Nexusa. Zresztą on goni tutaj Mastera. Tak, Nocturne zginie, więc prawdopodobnie mamy już tą grę. Tak, udało się. Kto teraz wstaje? Tahm Kench. O. Okej, skończę to puszować. Mamy już drugą grę wygraną. Zobaczymy, ile dostaniemy tym razem punktów. Dobra, dwadzieścia jeden punktów. Teraz wystarczy dwanaście. Na pewno nie dostanę mniej niż dwanaście za wygraną. Więc następna gra będzie już serią do brązu czwartego. W zasadzie nie serią, ale zdobyciem tej serii. Popatrzmy jeszcze troszeczkę na grafy i na statystyki. Jeżeli zastanawiacie się, co bym budował na kolejne przedmioty, prawdopodobnie byłby to Rabadon i Void Staff. I tak, zobaczmy, ile zrobiłem obrażeń. No, teraz gra nie była tak całkowicie zdominowana przeze mnie, ale dalej zadałem spore obrażenia. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, a tymczasem żegnam się z wami. Słyszymy się w następnym odcinku Drogi do Pretendenta. Cześć!